Witajcie kochani na naszym kanale, ja jestem Wiktoria.
Ja jestem Zuzia.
I tak jak wiecie, po odcinku sobotnim my zmierzamy w dzisiejszym odcinku do ogrodu japońskiego.
My nadal idziemy. Minęły 3 dni, my nadal idziemy. Skończyła się woda, jesteśmy wycieńczone. Już nam się nic nie chce, nie jadłyśmy przez 3 dni.
Nic się nie skończyło. Mamy cały czas wodę i soczek.
A, nie umiesz się bawić.
Cicho, wiewiórka tu chyba jest.
Wiewióra.
O, jest tam. Skacze sobie. Mnie tak nie zobaczycie, bo ja ledwo co widzę. Idziemy do ogrodu japońskiego.
Wiewióra!
Jeśli chodzi jak tutaj dotrzeć, to trzeba wysiąść tramwaj, przystanek Kochanowskiego i trzeba iść 9 minut z buta po takich ładnych zielonych terenach.
Znaczy byłoby ładniej, gdyby już wiosna nadeszła, chociaż pąki są na drzewach.
No są. I tak trzeba iść sobie przez 9 minut i się w
Nie wiem, mnie już nogi bolą, a jeszcze trzeba w ogrodzie chodzić, już mi się nie chce.
końcu dojdzie do ogrodu japońskiego. Zuzia wyczytała w internecie, że wejście kosztuje 15 zł.
No zobaczymy.
Ale zobaczymy, może nie ma sezonu i będzie za darmo.
No.
Miejmy nadzieję.
Oby, bo nie mamy gotówki.
A to gotówką tylko?
A ja nie wiem.
To najwyżej jedna wejdzie. Życie.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front
Moi drodzy, weszłyśmy...
Kamerą będzie widać?
Tak, widać. Weszłyśmy do ogrodu japońskiego i już na samym starcie kwitnące wiśnie prosto z Korei Południowej.
Ale ja nie wiem, czy są kwitnące wiśnie.
No ja też nie, ale niech będzie. Nie wiem, jakieś różyczki. Ja się na kwiatach nie znam.
Aki, kochani, weszliśmy do ogrodu. Zobaczcie, nawet są...
Takie są fajne bileciki. Daj mi jeden, przybliżę.
Ale nawet są te...
Ogród japoński. O, japońskie znaczki.
Czekaj, o, coś na mnie się działo. Japoński alfabet. Hanja.
Hanja?
Tak, to jest napisane nawet.
The Japanese Garden. Bilet mamy normalne bilety.
Tak, 15 zł. Można kartą.
15 zł.
A nieulgowy, znaczy ulgowy kosztuje 10.
Można kartę. To żadna różnica, prawda?
To za żadna różnica. Jeszcze jedna osoba mogła z nami wejść najwyżej. Ale my nie mamy nikogo więcej, dlatego idziemy.
of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head is telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my
Tu się tak fajnie przechodzi, o. Nie da się iść. Patrzcie.
Co telefon?
Hanza, ale to jest ładnie.
Ładnie, no.
Jak w Japonii. W Japonii nie byłam.
Ale w Korei byłaś.
Byłam.
My thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever.
Wiewiórka!
Wiewióra! Widzicie?
To zrobiłam zdjęcia, wkleimy. Jestem szybkim fotografem.
No. Rzeczka, ale fajnie. Można się popluskać.
Idź nogi umyj.
Przestań.
Ci, żebyś ci ta kamera nie wpadła czasami.
Trzymam ją.
A jak mi wpadnie twój telefon?
To ci coś zrobię.
Czyli to groźba?
Groźba. Kierunek zwiedzania. Tam o, ale tu ładnie. Patrzcie, takie coś, nie wiem, jeziorko malutkie. Patrzcie, w tą stronę od tej tutaj jeziorka, można iść w tą stronę do herbaciarni. I idziemy. Ja uwielbiam herbatę i dobrze o tym wiecie, dlatego idziemy. Ja nie mogę takiej szansy zmarnować, żeby nie pójść do herbaciarni.
Tu było kiedyś po prostu.
Moi drodzy, to jest chyba to właśnie ta herbaciarnia. O, proszę bardzo. Słoneczko świeci, nic byście nie widzieli. No, dlatego wracamy. Tu też jest ładnie.
Można pływać.
To są kaczuchy. Się przewrócę zaraz. Tak wygląda z góry widok na tym mostku. Chcesz może zrobić jakieś zdjęcie, to ci zrobię.
Nie, nie chcę.
Nie chcesz?
A mogę chcieć.
Ładnie, bardzo ładnie. Ten mostek w ogóle jest taki fajniusi. Zmierzamy, moi drodzy, teraz w stronę tego mostku, który widzieliście na tym mostku, co byliśmy przed chwilą. O, i my byliśmy na tamtym mostku, co tam widzicie za tymi drzewami. Tam.
Wyszliśmy teraz do takiego czegoś tu z daszkiem. I są tu pokazane, jakie tu chyba są ryby. Zuzanna, ci się tu podoba?
Mi się bardzo podoba.
Mi też, tak japońsko.
Chodźmy dalej.
Chodźmy dalej. Kolejny potok.
Przestań.
I tam wpływa. Co? A ja nie wiem, którędy.
Aha, nagrywa.
Patrzcie, tu jest taki potok. Ja nie wiem, czy mnie słychać teraz, bo tam jest wodospad. No normalnie wodospad w ogrodzie japońskim. Wodospad w ogrodzie japońskim.
Ale przynajmniej jest chłodniej trochę.
Prawda? Może zaraz bryzę poczujemy.
Tak. Tak, morska bryza.
Ej, a z wodospadu można wodę brać. To co, napełniamy butelki?
I tu odbija światełko.
Czujesz bryzę?
Nie.
Co?
Chcę zrobić zdjęcie.
O, i tu patrzcie, tutaj wpływa ten strumyczek i tam, o, tam gdzie wam pokazywałam. O, i tam jeszcze płynie. Ale bardzo fajnie tutaj jest.
Fajnie, nie? Fajnie, Wika, dla ciebie?
Tak, bardzo, tylko muszę teraz się pochwalić na Snapie i na Instagrama wam wrzucić, także teraz chwila dla paparazzi.
No, <laughs> dobra. Tyk, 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 tyk. Piątka! Tam jest tak ładnie, że Wiktoria zrobiła mi zdjęcie, wygląda, jakbym była wklejona.
Tak, bo Zuzia jest właśnie brzydka i no. Wygląda jak wklejona w ładnym miejscu.
No.
To my się oddalamy od tego głośnego miejsca, a tutaj takie wielkie jakieś paprocie nawet.
Paprocie.
Paprotka! A i sobie zakręcamy.
O.
Świeci słońce, nic nie widzicie. Może ziemię wam pokażę. I cały czas trzeba podążyć z takimi znakami, które tutaj są. Kierunek zwiedzania, direction of visiting.
To nie ruszaj się ze mną.
Nie? Dobra, to stoję. Tak to wygląda.
U, ale to jest ładnie! Nie ruszać?
Porobiłam zdjęcie.
Mi?
Sobie.
Aha. Na drugą stronę tego stawu. Tu możesz zrobić zdjęcia. Ładnie tu.
No.
Idziemy po takich kamieniach. Brudno w tej wodzie. I tutaj właśnie można tak obejść cały chyba ten stawik. Właśnie po takich kamolach się idzie. Więc troszkę trudno można się potknąć. Ale fajnie, że jest możliwość właśnie przejścia w kółko to, ten stawik. O, to będzie wyzwanie. Zuzia? Czy ty to widzisz?
Ja mój strój Gucci Louis V.
Strój Gucci Louis V. Okej, jeden przed drugi. Ty idziesz? Chodź.
Ja jestem się ruszam.
Ale ja wiem, że ty wpadniesz. A tu pewnie 3 metry w dół. To już nie na moje lata takie przeszkody.
Na moje też nie, bo ja nawet na chodniku nie umiem iść prosto.
Prawda? No i jestem mokra. Jesteśmy na drugiej stronie. Znowu.
No.
Znowu. Uwaga, śliskie kamienie. A to chyba nie to jest, prawda? Chyba innej drogi nie ma.
Nie.
Dobra, idę. Jaki jest to znak? Nie ma przejścia. <laughs> I co? I teraz tam, nie?
Parki? Ja wydałam 15 zł?
No nie wiem. Siedzimy sobie z Zuzią teraz na ławeczce i umieramy.
I umieramy.
No ubrałyśmy się no tak dosyć, no ciepło.
Ja myślałam, że będzie chłodniej.
Ja też, no miało być 19 stopni. I tym bardziej, że o tej godzinie miało być słońce za chmurami. A dalej
Dzisiaj miało być w ogóle słońce za chmurami.
rano miało być, znaczy do 14 miało być słonecznie.
O.
A potem miało być za chmurami. Także no ja jestem w ogóle ubrana na czarno.
No mamy kurtki przecież jeszcze.
Tak. I umieramy.
Ja chcę kawę.
I ja chcę mrożoną herbatkę.
A jak my się mamy stąd wydostać w ogóle?
Jeszcze nie wiem.
To...
Poszukaj, poszukaj. I będziemy zaraz sobie stąd wracać, bo to w sumie to przeszłyśmy już większość tego, co tutaj było.
Pijać. 15 to taka atrakcja.
15 to taka atrakcja, bilet oczywiście normalny, bo my jesteśmy już, nie jesteśmy ani studentami, ani uczniami już. Już, studentami nigdy nie byłyśmy.
W Korei byliśmy.
No w sumie to tak. Ale jeszcze nie kończymy tego odcinka, ale żebyście wiedzieli, nasz następny punkt to jest papugarnia. Kawiarnia z papugami. O, tak jak widzieliście w Seulu, jak byliśmy, kawiarnia z pieskami, tak idziemy we Wrocławiu do papugarni, znaczy do kawiarni z papugami. To nic koreańskiego, ale po prostu Zuzia jest fanką papug i po prostu chce tam iść. Bo my w Zielonej Górze nie mamy takich atrakcji, prawda?
Nie.
Aha, ogólnie jest 21 stopni, ale według mnie odczuwalna jest tak z 31, a nie 21. Także nie polecam. Siedzimy sobie z Zuzią przy tym stawiku tutaj. To można wejść sobie na taki pomost, o, pomost. I sobie tam pochillować. My sobie z Zuzią chillujemy tutaj na ławce, co prawda w słońcu, bo w cieniu nie było żadnej.
Przynajmniej palamy rączki tak do połowy.
Tak, ja muszę zakrywać swój nowy tatuaż, także no.
Ale spoko jest, naprawdę bardzo fajnie. Fajny dzisiejszy dzień jest.
No, koreańskie hot dogi, park japoński i kawiarnia z papugami. Ja się z tych papug boję.
Dlaczego?
Zaraz wsiądzie mi na głowę, wyrwie mi włosy i co?
No to nie będziesz miała, no i trudno.
To ja nie chcę. Ja chcę się tylko napić w spokoju mrożonej herbaty.
To nie idź.
I to jest tyle, co ja chcę.
A może też bym się napiła mrożonej herbaty. Albo mrożonej kawy, jakieś frappe czy coś.
Frappe.
Frappuccino.
Co znaczy frappe? Co to jest za kawa?
No to jest taka kawa z lodem takim mielonym.
Aha, dobra. Z taką z śmietaną jest na górze przeważnie, nie?
A nie wiem. No ja na tle tej pięknej natury ją obrzydzam.
Wyszliśmy właśnie z tego ogrodu. Tam się właśnie wchodzi, kasuje się bilet. Tu można je kupić. No.
A ja szukam autobusu.
A Zuzia szuka autobusu do kawiarni z papugami.
I odcinek w czwartek.
Odcineczek we czwartek. Moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku.
Tak, ogród japoński.
Był troszkę dłuższy niż poprzednie, No ale wiadomo, to jest ogród, to też nie był jakiś wybitnie ogromny, tylko to, co właśnie wam pokazałyśmy.
Więcej miałyśmy do pokazania.
Może są tam jakieś jeszcze ukryte atrakcje, ale my na nie nie trafiłyśmy.
No nie. Ale też mamy dużo rzeczy dzisiaj do nagrywania, dlatego też tak by...
No. Już też nas czas goni troszkę.
No, także wyszliśmy, nagrałyśmy, wychodzimy, jedziemy dalej, bo teraz następnym naszym trzecim punktem dzisiejszego dnia jest dopiero godzina 15, jest
Kawiarnia z papugami.
kawiarnia z papugami, która będzie już w czwartek.
Tak.
Tak. Ale nam się dzień nie kończy po kawiarni papugowej, a co, gdzie dalej, to się dowiecie w czwartek, bo jak będziemy mówić w kawiarni papugowej.
Dokładnie tak.
Ale jesteśmy już zmęczone.
Dlatego zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, oczywiście z dzwoneczkiem i do zostawiania komentarzy.
Tak, widzimy się z wami w czwarteczek.
I widzimy się w czwartek. Pa, pa. Kochani, update, tak.
Mały update. Wiem, że skończyłyśmy tego vloga, ale miałyśmy mały problem z kawiarnią papugową i do której dotarłyśmy koniec końców, tylko okazało się, że po pierwsze, co nas zniesmaczyło, to było to, że tam była tylko kawa i chyba było tylko 5 kaw do wyboru i jedna zielona herbata, a nam tak bardzo chodziło o jakąś mrożoną kawkę, albo jakąś lemoniadę, albo cokolwiek takiego fajnego, bo widziałyście, że byłyśmy mega zmęczone i nie, już nam się nic nie chciało i też było bardzo gorąco.
Tak. Może z 5? No. Mrożoną, tak. Mhm.
A druga rzecz, czyli tą kawę jeszcze byśmy jakoś przebolały, ale w
No to tak. Tam nie było papug.
tej kawiarni nie było papug, były tylko puste klatki.
Tak, tylko klatka z jakimiś tam, wiadomo, jakimiś tam rzeczami dla tych papug, ale nie było w środku ptaków.
Dla papugi tak. No, i miałam do Wiktorii, Wiktoria, tych papug nie ma, czy jestem ślepa?
No.
I jakby ja na zdjęciach widziałam, że te papugi gdzieś tam sobie latają i tak w ogóle jest fajnie, ale okazało się, że ich nawet nie ma.
Tak.
I no trudno, no i no co tam my będziemy chcieli robić odcinek bez papug, no to nie o to chodziło, nie?
No trudno. No bez sensu.
No trudno, także odcinka z papug nie będzie, a w momentach, kiedy film mówiliśmy, że idziemy do papug i tak dalej, możecie się śmiać, bo my będziemy się też śmiały z tego teraz. No i z tym... No i mam odcinek mniej, Wiktoria, teraz.
No tak, no trudno, no.
Chciałyśmy iść do jakiejkolwiek innej kawiarni, tylko to się wszystko zamyka o 18.
Kawiarni. No, tak średnio gdzieś iść.
I wróciłyśmy o godzinie 17 do domu, czyli idealnie tak jak miałyśmy iść do papug o 18, bo to było do 20, ale stwierdziliśmy, że dobra, to sobie odpoczniemy i zaczniemy montować jakieś filmy i tak dalej. I wieczorem pójdziemy sobie do kawiarni i tak dalej. Nagramy to, co chciałyśmy nagrać, bo wymyśliłyśmy też inny content do kawiarni. Ale okazało się, że wszystko jest zamknięte o 18, a my się obudziłyśmy z tym jakoś 17:30, do której kawiarni pójść.
Mhm.
I już wszystko było wkrótce zamknięte.
Wkrótce zamknięte, wkrótce zamknięte, także jak my byśmy się zebrały, no to nie, no szybko byśmy się zebrały pewnie, ale no pół godziny, no to no nie.
No.
Także trochę nie wyszedł nam ten ostatni vlog, ten ostatni odcinek, trochę zmarnowałyśmy czas, ale coś tu jeszcze ponagrywamy i mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Jutro mamy jeszcze dwa filmy do nagrania, mimo że jutro wyjeżdżamy, także mamy nadzieję, że to trochę odrobimy tym, że dzisiaj nie wyszło, no ale no to czasami tak jest.
Mhm. No trudno.
Czasami tak jest. Kończymy tego vloga?
Tak, kończymy.
Dobra, no to teraz oficjalnie kończymy vloga, a następny jaki się pojawi, nie mamy zielonego pojęcia. Teraz nie wiem, jaki się pojawi następny.
Ja też nie wiem.
Także będziemy Was informować na bieżąco. Także teraz papa.
Papa.